Hejka widzowie.
Dzisiaj...
To moje zdanie do końca.
No dobra, to dzisiaj mieszamy mydełka. To więc zaczynamy od tego. Bierzemy jakiś różowy płyn, tak?
Żadny różowy.
Okej. Ja oczywiście jestem kamerzystką. Widzowie muszą zobaczyć, ile tego dajesz. Tyle? Dobra. Takie piękne. I teraz co dajemy? Bubble gum, dobra.
Bubblegum.
No tak się nazywa. Nie, nie bubble gum. Coś tam, Barbie. O, jaki piękny kolor. Dobra. Oj, się zagapiłam. Dobra, teraz jakieś coś.
To sól.
Sól, dobra.
Taką
Dobra, panie profesorze. Teraz bierzemy jakiś płyn do rąk, tak?
płyn z wodą do rąk.
Aha, dobra. Teraz bierzemy jaki płyn? Czekajcie, jestem za blisko.
Krem do rąk. Krem do rąk. Takie mydło.
Aha, okej.
Gadam? Co ja gadam właśnie?
No, gadasz, gadasz. Hejku.
Klucz.
Kluczyk. Okej, trzeba potrząsnąć i rzucić. <laughs> Teraz pushina. Teraz idziemy zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Pięknie, ej, ładnie mega. Okej. Co teraz, panie profesorze? Mieszamy.
A to pachnie.
Pachnie?
Okej. Okej, wzięliśmy jakieś moje mydełko. Płyn. Jakiś skupiony. Pan profesor. Powiedz, będziesz jeszcze ze mną robił jakieś filmiki?
Co?
Będziesz ze mną jeszcze robił jakieś filmiki?
Mhm. Tak, na pewno. Tylko ja mam trochę mydła zostanie.
Dobra, to my pokażemy, ile mamy płynów. Dobra, mamy jeden mydło, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Jakaś posypka siódme i ósme. Pięknie.
I później to posprzątamy. To wygląda jak jakaś...
Nie, jakaś woda? Nie. Pokaż, jak mucha. Jeju, szkoda, że wy tego nie czujecie. To jest taki piękny zapach. Co nie?
Wolę ustawić.
No, szkoda, że oni tego nie czują. Au! To co? Koniec?
Jak chcecie poboleć, to przyjdzie.
<laughs> Chyba koniec na dzisiaj, nie?
Mhm.
No, to pożegnaj.
Patrzę za tobą.
Nie ma nikogo.
Mleczka tak jest za tobą niewidzialna.
Oh no! No to pożegnaj się z widzami.
Do widzenia.
Pa!